To są informacje 12 maja, Józef Budacz. Zapraszam na podsumowanie wydarzeń tygodnia. Tragiczny tydzień na drogach.
Sami przyszli z tym, żebyśmy mszę zamówili.
Milionowe dotacje dla gmin.
To jest bardzo ważne przedsięwzięcie.
Dariusz Siekliński trenerem Limanovii.
Gdzieś nam uciekły te punkty.
To był tragiczny tydzień na drogach naszego regionu. W poniedziałek w Lubomierzu zginęła jedna osoba. We wtorek wypadek miała dwójka młodych ludzi, która samochodem jechała na egzamin maturalny. Tak tragicznego tygodnia na drogach naszego regionu dawno nie było. W poniedziałek na drodze 968 w Lubomierzu Volkswagen zderzył się z tirem. Na miejscu zginął 54-letni kierowca osobówki.
Samochód ciężarowy, który jechał z przyczepą, tą przyczepą jakby zarzuciło na przeciwległy pas i w tą przyczepę uderzył samochód osobowy Volkswagen Golf. W wyniku wypadku zginął mężczyzna, dwie osoby są ciężko ranne.
W Volkswagenie razem z 54-letnim mieszkańcem Piwnicznej jechała jego żona i syn. Obydwoje zostali odwiezieni do limanowskiego szpitala. Po udzieleniu pierwszej pomocy 48-letnią pasażerkę Volkswagena przewieziono do Uniwersyteckiego Szpitala Mikołaja Kopernika w Krakowie. W środę rano kobieta zmarła.
Wstępnie możemy podać, że prawdopodobną przyczyną była nadmierna prędkość samochodu ciężarowego. Jedną z przyczyn możliwych oczywiście, bo to nie wykluczamy także innych przyczyn.
Kierowca Scanii usłyszy zarzut nieumyślnego spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym i spowodowania ciężkich obrażeń ciała.
Kierujący Oplem Vectra, 20-latek, na łuku drogi najprawdopodobniej utracił panowanie nad samochodem, który zjechał na przeciwny pas ruchu i zderzył się czołowo z jadącym z przeciwka Renault Clio, którym kierowała 30-letnia kobieta.
We wtorek w Starej Wsi Opel Vectra zderzył się z Renault Clio. Oplem podróżowała dwójka rodzeństwa, która tego samego dnia miała zdawać egzamin maturalny z matematyki.
Młodzież przyszła i powiedziała, że nie doszły te dwie osoby, dzwoniliśmy do domu.
20-letni pasażer i jego rok młodsza siostra są uczniami Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Limanowej.
Myśmy już wiedzieli o wypadku, a oni się domyśleli, że coś się po prostu złego stać musiało. Po egzaminie, jak oddaliśmy im komórki, bardzo szybko się dowiedzieli. A jak odbierają no samo to, że sami przyszli z tym, żebyśmy mszę zamówili, że będą oddawać krew, to chyba znaczy, że bardzo to przeżywają. Zresztą przyjście rano do szkoły zacznie się od pytania, jak się czuje Justyna.
19-letnia Justyna, uczennica liceum, przeszła dwie skomplikowane operacje.
Stan tej kobiety jest bardzo ciężki, ale stabilny. Obecnie przebywa ona na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii po przeprowadzonej operacji, już bezpośrednio po wypadku.
Przeszło 22 miliony złotych otrzymały gminy powiatu limanowskiego na budowę kanalizacji wodno-ściekowej. W poniedziałek w Urzędzie Gminy w Limanowej samorządowcy otrzymali promesy na ten cel, które z Krakowa przywiózł członek zarządu województwa małopolskiego Stanisław Sorys.
8 samorządów z powiatu limanowskiego otrzymało umowy gwarantujące dofinansowanie przyznane na realizację projektów z zakresu gospodarki wodno-ściekowej.
Myślę, że to jest bardzo ważne przedsięwzięcie, aby zabezpieczyć mieszkańcom dostęp do zdrowej wody pitnej, a z drugiej strony właśnie to również budowę oczyszczalni ścieków, budowę systemów kanalizacji.
Powiat limanowski otrzymał przeszło 22 miliony złotych. To najwięcej spośród wszystkich powiatów w Małopolsce.
Kwestia dzisiaj inwestowania w tym obszarze w kontekście oczyszczania ścieków ma również ten taki aspekt, wymiar również unijny, związany z nakładaniem kar finansowych.
Każda z gmin, która otrzymała dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, już buduje kanalizację bądź chce ją rozpocząć. Wcześniej czy później samorządy będą musiały zmierzyć się z tym tematem, mimo że w wielu gminach naszego powiatu budowa kanalizacji wśród społeczeństwa nie jest dobrze odbierana.
Ja z tej kwoty dofinansuję zadanie pod nazwą Budowa kanalizacji sanitarnej w miejscowości Łętowe, ale chciałem zaznaczyć, że ja już wykorzystałem 2 300 000 złotych na kanalizację Łostówki z maksymalnej kwoty dofinansowania w ramach PROW. Dlatego ta kwota dzisiaj jest trochę mniejsza, relatywnie mniejsza, natomiast myślę, że po przetargu kwota na realizację tego zadania, które w tej chwili wynosi 16 milionów, znacznie się zmniejszy.
Z kolei wójt Tymbarku oprócz kanalizacji będzie chciał wybudować dodatkowe ujęcia wody, aby nie powtórzyła się sytuacja z zimy, kiedy to w kilkudziesięciu gospodarstwach jej zabrakło.
Gdy teraz wybudujemy dwa dodatkowe zbiorniki i ujęcia wyłapiemy, to myślę, że gminy Tymbark już nie dotknie klęska braku wody. Natomiast kanalizacja, no niestety, zdając sobie sprawę, że w 2015 roku i 2020 będą już robione pomiary na rzekach, jeżeli chodzi o czystość, zdajemy sobie sprawę, że jak nie zrobimy kanalizacji, będziemy płacić kary.
Zarząd Województwa Małopolskiego przyznał dofinansowanie o łącznej wartości przeszło 157 milionów złotych, które zostanie rozdzielone na 76 projektów w całej Małopolsce. Po 2 latach pracy z zespołem Limanovii żegna się Marian Tajduś. Funkcję trenera objął Dariusz Siekliński, który był m.in. trenerem Hutnika Kraków oraz ostatnio Szreniawy Nowy Wiśnicz. Mateusz Bokowy.
Rezygnację Mariana Tajdusia zarząd klubu przyjął w czwartek. W środę Limanowia rozgrywała mecz w Pucharze Polski na szczeblu Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej. Pytany wtedy przez nas trener Marian Tajduś o swoją przyszłość w klubie nie chciał się wypowiadać. Podał jednak kilka powodów, które miały wpływ na podjęcie przez niego decyzji o rezygnacji z funkcji trenera.
Założyliśmy sobie jakiś cel, no, awans do tej drugiej ligi, no nic nie jest straconego, no trochę to poszło tak w ten sposób, że ci zawodnicy, na których się najbardziej liczyło, to ja mówię tutaj o wszystkich, na wszystkich się liczyło, ale ci, co przyszli tam z górnej półki, no Artur Prokop miał operację kolana, późno grał, drugi Orzechowski, który dzisiaj też nie wszedł, ale to jest chłopak, który stopniowo daje mu, wchodzi stopniowo na 20-30 minut do gry, też nie przepracował stycznia, lutego, marca praktycznie i wchodzi sporadycznie. I to byli ci zawodnicy z górnej półki.
No a oprócz tego przyszli chłopaki ze Szreniawy, niektórzy dzisiaj na przykład nie mogli zagrać, czy Kamil Słaby z Partyzanta, że w Pucharze Polski nie mogli zagrać, to są też fajni, fajni chłopaki, no ale gdzieś nam uciekły te punkty.
O odejściu Mariana Tajdusia mówiło się od dotkliwej porażki w Myślenicach z Dalinem. Wówczas Limanowia przegrała 5-2. Wtedy jednak zarząd klubu dał czas trenerowi na podjęcie decyzji. Sugerowano nawet, że być może chwilowa niedyspozycja zespołu jest tylko stanem przejściowym, bo nadzieję kibicom dał zwycięski wynik 3-2 w Nowym Wiśniczu. Niestety sytuację zweryfikowały późniejsze mecze, najpierw remis z Orliczem Suchedniów 2-2 i przegrana na wyjeździe z Juventą w Starachowicach 1-0. Następcą trenera Tajdusia został Dariusz Siekliński, który już poprowadził pierwszy trening z zespołem. Szkoleniowiec ma za sobą pracę m.in. w Krakowie, Proszowiance czy Wawelu. Do marca 2012 roku prowadził Szerniawy Nowy Wiśnicz. Mateusz Bokowy, TV28.
Zapraszam na przegląd pozostałych informacji w dużym skrócie. Dziś telefon starosty limanowskiego był rozgrzany do czerwoności, bo Jan Puchała złożył zawiadomienie na policję o popełnieniu przestępstwa.
Szkalowanie i pisanie nieprawdziwych informacji na mój temat uważam za pewną próbę zastraszania mnie i zniechęcenia do dalszego działania. Uważam, że zachowania takie mogą być wynikiem przeprowadzonych w ostatnim czasie kontroli i wykazanie nieprawidłowości w wydatkowaniu publicznych pieniędzy w niektórych podległych mi jednostkach. Ja mogę ze swojej strony zapewnić mieszkańców powiatu, że nie zniechęci mnie to do dalszej pracy, wręcz odwrotnie, dbam i będę nadal dbał o interes publiczny. Dobro mieszkańców powiatu i ich zaufanie jest dla mnie najważniejsze.
Na kilku przystankach w Podłopieniu i Tymbarku, a więc w pobliżu miejsca zamieszkania starosty limanowskiego, ktoś powiesił kartki z obraźliwymi epitetami kierowanymi pod adresem Jana Puchały.
Poprzez treści zamieszczone na kartkach rozlepianych na przystankach został znieważony jako funkcjonariusz publiczny.
Możemy ujawnić treść tych sformułowań?
No nie, one godzą bezpośrednio w dobre imię starosty, więc to jest, na razie sprawa jest w toku, sprawdzam, prowadzimy czynności wyjaśniające.
Zdaniem starosty źródłem tego papierowego portfolio są prowadzone w limanowskim szpitalu kontrole, które ujawniają krok po kroku nieprawidłowości związane z kierowaniem placówki.
Sądzę, że to jest wąska grupa osób żywotna, zainteresowana tym, aby mnie zastraszyć, żebym więcej nie kontrolował, nie szukał, abym odstąpił. Jednak mogę powiedzieć, że ja od tego nie odstąpię.
W tym tygodniu NIK sprawdził limanowski szpital.
Kontrowersji wokół działalności, ponieważ pacjenci muszą się przyzwyczaili, że jednak trzeba chwilę poczekać.
Po otrzymaniu wystąpienia pokontrolnego pełniący obowiązki dyrektora szpitala Marek Surowiak skierował sprawę do organów ścigania celem rozważenia wszczęcia postępowania przygotowawczego.
Na tym oddziale często dochodzi do takiej sytuacji, że personel musi wybrać pomiędzy przyjęciem pacjenta, który jest pacjentem lżejszym, a przyjęciem pacjenta w stanie zagrożenia życia.
NIK zakwestionował słuszność wydatków o łącznej kwocie blisko 90 tysięcy złotych. Dotyczyły one m.in. oddymiania klatek schodowych, sygnalizacji pożarowej i dźwiękowego systemu ostrzegawczego.
To powoduje, że dość często są tak naprawdę okresy, kiedy pacjenci
Józef Budacz, TV28.
Jakie wrażenia po egzaminie?
No ja myślę, że lepiej niż polski <laughs> mi poszło. No najtrudniejsze nie było.
Dziś drugi z obowiązkowych egzaminów maturalnych. O 9:00 maturzyści przystąpili do egzaminu z matematyki.
Prawdopodobieństwo, logika, kombinatoryka, trygonometria, planimetria, stereometria, no wszystko praktycznie.
Większych problemów nie mieli, choć jak przyznają, z marszu do egzaminu nie można było przystąpić. Trzeba się było uczyć 3 lata.
Poszło mi, wydaje mi się, że dobrze. Niektóre zadania też sprawiły trudność, ale dałem sobie radę.
Jestem dosyć zadowolona z egzaminu. Dużo było geometrii, ale myślę, że sobie poradziłam.
Poziom trudności nie był najwyższy, a niektóre zadania przysparzyły mi trochę problemu, ale myślę, że będzie dobrze.
Aby zdać egzamin dojrzałości, należy w części ustnej i pisemnej z każdego przedmiotu obowiązkowego otrzymać co najmniej 30% możliwych do uzyskania punktów. Abiturient, który nie zda jednego egzaminu, będzie mógł przystąpić do poprawki pod koniec sierpnia.
W tym roku do matury z matematyki przystąpiło 123 uczniów, z tym, że liceum ogólnokształcące w mijającym roku szkolnym ukończyło 127 uczniów, a pozostali to są z ubiegłych lat, którzy chcą sobie podwyższyć wynik z matematyki.
A co zamierzasz studiować?
No wie pani, to jest bardzo trudne pytanie na razie. To jest takie wszystko na gruncie planów. Ale jeśli by się udało, to wybierałbym się na medycynę.
Co zamierzasz studiować?
Germanistykę. Z tego powodu też wziąłem polski, niemiecki rozszerzony, a matematyka nie wiem, potem się przyda, ale kazali pisać, to piszę.
W tym tygodniu maturzystów czeka jeszcze m.in. test z matematyki na poziomie rozszerzonym oraz egzamin z języka obcego. Monika Antosz-Grodzicka, TV28.
5 maja doszło do kradzieży z włamaniem do jednego z domów na terenie gminy Mszana Dolna, gdzie sprawca, wykorzystując nieobecność domowników, którzy wszyscy byli w tym czasie na weselu, pokonując okno, wszedł do wnętrza domu i skradł z tego domu pieniądze polskie i walutę zagraniczną, także dość znaczną ilość biżuterii. Wstępnie pokrzywdzeni ocenili straty na 60 tysięcy złotych. Tego typu kradzieże mają miejsce na terenie tutaj Mszany, jest to bodajże druga lub trzecia kradzież w przeciągu ostatniego półrocza, natomiast bardzo dużo tych kradzieży jest na terenie Podhala, dokładnie powiatu nowotarskiego.
Nie będzie spopielarni zwłok w Limanowej. Prywatni przedsiębiorcy Beata i Jan Pałkowie nie otrzymali pozwolenia na budowę. Projekt takiej inwestycji oprotestowali właściciele sąsiadujących z tą inwestycją działek. Obawiają się, że obiekt obniży wartość ich ziemi i tak już mało atrakcyjnej z powodu sąsiedztwa cmentarza. Pan Andrzej Kosecki nie chciał sprawy komentować przed kamerą. W rozmowie telefonicznej przyznał, że jest zadowolony z obrotu sprawy.
Kluczowym momentem dla finałowego spotkania w Pucharze Polski na szczeblu Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej między Limanowią a klubem sportowym KS Tymbark była ta oto okazja z 43 minuty, kiedy to jedynego w gola w tym meczu strzelił Mariusz Mężyk.
Ta bramka troszkę padła w takim zamieszaniu, troszkę obrona troszkę przespała klubu sportowego Tymbark. No zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. Myślę, że tutaj już klub Tymbark postawi na otwartą grę, bo nie ma nic już do stracenia.
Jednak po przerwie, mimo dużej woli walki, gospodarzom tego spotkania nie udało się zremisować. Mecz toczył się w środku pola. Limanowia co prawda wyprowadzała groźne kontry, ale nie mogły one zrobić krzywdy Tymbarkowi.
Nie było łatwo, bo wiedzieliśmy, że Tymbark się przyłoży, bo jest lokalnym przeciwnikiem tak samo. Dużo zawodników grało wcześniej w Limanovii, że wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo.
Sędzia tego spotkania Agnieszka Olesiak przedłużyła co prawda mecz o 5 minut, ale to nie pomogło gospodarzom w strzeleniu wyrównującej bramki.
Kilku młodych chłopaków u nas mogło się pokazać trenerowi trzecioligowemu. Wiadomo, że Limanowia szuka młodzieżowców, my takich mamy kilku. Natomiast my mogliśmy przeciwstawić tylko walkę. Wiadomo, że oni są w wyższej lidze, grają o wyższe cele niż my. Dla nas fajny mecz. Trochę szkoda, że przegraliśmy, no ale jak to wiadomo, jak to w piłce, kto strzeli, ten wygrywa.
Mecz zakończył się 1-0 dla Limanovii.
Fajnie się spotkać z takimi drużynami, z którymi na co dzień nie gramy. To jest typu Limanowa, która tam walczy o awans do drugiej ligi. Jest to wiadomo dobry zespół, także to jest jeszcze mecz derbowy, także podwójna mobilizacja dla chłopaków. I na pewno te spotkania pucharowe rządzą się też swoimi prawami i fajnie grać takie mecze.
Sentymentalnym powrotem do korzeni był ten mecz dla trenera Mariana Tajdusia, który tu w Tymbarku rozpoczynał swoją karierę trenerską.
Spędziłem tu trochę życia, no, praktycznie od 70 któregoś roku tu już jestem. Teraz już nikt nie pamięta tego, że kiedyś tu zrobiłem praktycznie na swoich wychowankach trzecią ligę. Potem mieliśmy drugi raz awans do trzeciej ligi, gdzie tam nam cofnęli punkty, wchodziły te przepisy z tymi kartkami. Mieliśmy 12 meczy wygranych pod rząd w czwartej lidze. No szkoda, no ale trochę życia tu i zdrowia zostawiłem.
Finał Pucharu Polski na szczeblu Limanowskiego Podokręgu Piłki Nożnej był rozgrywany już po raz 26. Mateusz Bokowy, TV28.
Przez 2 dni mieszkańcy naszego regionu mogli oglądać przejeżdżających przez region kolarzy startujących w jubileuszowym 50. Małopolskim Wyścigu Górskim. Kolarze przejechali łącznie 451 km. 10 maja wystartowali z Niepołomic. W sobotę zameldowali się w Bukowinie Tatrzańskiej. Meta drugiego etapu została usytuowana w Jodłowniku. Dziś kolarze wystartowali z Rabki na ostatni, trzeci etap wyścigu. Przejechali m.in. przez Mszanę Dolną i Limanową. Mimo nie najlepszej pogody na trasie wyścigu można było spotkać wielu kibiców, którzy obserwowali przejazd kolarzy przez nasz region. To była ostatnia informacja. Ja się z Państwem żegnam. Za uwagę dziękuję, Józef Budacz. Do zobaczenia.